Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować nowe klamoty, które wczoraj od jednej osoby kupiłem i dzisiaj, chociaż te wczorajsze już jedna jest zapakowana do wysyłki. To jest tuner Kleopatra w bardzo ładnym stanie. Gdzieś tam jest wystawiony, chyba jeszcze ogłoszenia nawet nie zdjąłem. Oraz wzmacniacz też w bardzo ładnym stanie, który już został sprzedany. Natomiast jeszcze został tak, gramofon Daniel, po którego dzisiaj ma ktoś przyjechać. Może tu nie ma za dużo światła, on nie jest w tej chwili podłączony. No i jak widać, nie mogę go tam sobie otworzyć, ale oprócz smarowania i wymiany pasków, smarowania mechanizmu i smarowania windy, sensorki działają, podświetlenie działa, bardzo ładne drewno. Udało mi się go wczoraj zakupić. Dostałem jeszcze około 15 płyt winylowych. Tutaj jest Niemen i tutaj jest też Niemen. Oczywiście gdzieś tam są jakieś inne. Ten jest album bardzo ciekawy, bo to jest pierwsza edycja polskie nagrania. Kompletny, w idealnym stanie. No i jak tak patrzę, to te oryginały chodzą od 150 zł wzwyż, więc to dostałem gratis. No i takie świetne kolumienki z RGZ30, tylko że oczywiście są maskownice, bardzo ładne. O, nawet się nie chcą mi się tutaj otworzyć. Nie będę ich otwierał, wiadomo, że głośniki basowe do regeneracji mają pianki zawieszenia górne. W ładnym stanie Finezja 1, bardzo ciekawa, gdyż to jest unikatowa ta blaszka, ponieważ bardzo mała seria wyszła. Zazwyczaj miały te wszystkie napisy malowane na plastiku, a tutaj są zrobione, też jest wystawione na aukcji od złotówki. No i cóż, bardzo fajne rzeczy dzisiaj przywiozłem. Właśnie zdołałem skręcić taką szafkę audio. Bardzo ciężką, bardzo solidną, fajną. To jest firmy, która już nie robi od 2012 roku. Po prostu to jest multi-mebel to się nazywa. Taka szyba jedna waży około 5 kg. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, plus jeszcze jedna większa na samej górze. Lite drewno, to nie jest żaden paździerz. Jest to tak zrobione solidnie, że się w głowie nie mieści. Ja już nie mówię o takich tutaj wziernikach na przewody, gdzie sobie tą nóżką do dołu idzie i może od sprzętu poprzez półkę przechodzić, żeby nie było widać kabli. Piękna rzecz. Całość waży, podejrzewam, z 60 kg.
No i z tą wieżyczką były takie pionierki. Aha, jeszcze powiem o tej, znaczy wieżyczką, o tej szafce. Ja ją oczywiście myłem każdą szybę, bo no niestety stała w pokoju, gdzie ktoś palił. Strasznie mi zajęło dużo czasu mycie nikotyny z tego i z tych nóg, no ale prezentuje się ładnie. No i w tej szafce stały oczywiście takie sprzęty, za które jeszcze się nie brałem. Korektor pionierka, później jest compact disc, taki niby jeden z najniższych modeli, ale wszystko ładnie zachowane. Tuner średni model F443, magnetofon CTS330. Ja nawet nie podłączałem, jeszcze tego nie uruchamiałem, no bo mówię, dzisiaj to przywiozłem, zająłem się złożeniem szafki, bo do samochodu całość nie chciała wejść. No i tutaj mamy też fajny kompakt, taki z dużoma pamięciami, PDS603. Jak sprawdzę wszystko od nikotynie, bo oczywiście też jest zanikotynienie, to wtedy zobaczymy. No i dwa wzmacniacze, też ciekawostka. Jeden to jest A405R, który można sterować pilotem. Pilota nie było w komplecie, można za 55 zł dokupić na Allegro. Tu jest niedużo światła, ale są w ładnym stanie, oprócz tego, że są zakurzone i zanikotynione. No i starszy model wzmacniacza A445 o poborze maksymalnym 550 W. Mocny, fajny, bo już taki miałem, bawiłem się, bardzo fajnie to się prezentuje. No i jeszcze taką gratis dostałem mikrofonówkę sztukę, mikrofon AKG, model P3S. On nigdy nie był używany, razem z przewodem i dostałem go w gratisie, jak wziąłem właśnie tą szafkę z tymi pionierkami. Ja patrzę, a taki kosztuje prawie 200 zł. Reception Live PS3 Vocal Professional Sound. No, takie coś. No i przyszły mi płytki. No, do tego Radmorka, którego robię. Płytki mi przyszły. Cały tor UKF-u, dekoder stereo, płytka sterowania, głowica i nie wiem, co to jest nawet. To jest demodulator. Nie. No dobra, nieważne. I tylko jeszcze czekam na raz, dwa, trzy, cztery diodki czerwone, bo w czarnych były czerwone, tam ma czarny panel, więc czerwone założę oryginalne. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie się komponowało, bo już brakuje mi tylko tych diodek. Aha, jednej wlepki do panela, do izostatu, ale to już jest ok. Ten izostat okazuje się, że był zepsuty, ale nowe blaszki do niego włożyłem, także wszystko powinno być ok. Tu jeszcze jest odlutowane, bo wymieniłem pod spodem też te kondensatory filtrujące 6800 mikro na bardzo dobre. To było już w poprzednim filmiku. No i tak to wygląda. No i teraz trzeba trochę pracy wsadzić, żeby to wszystko umyć, sprawdzić, przemyć.
No i dziękuję za uwagę dzisiaj. Pozdrawiam.